O! Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek GAMESTYLE po studencku. Tym razem jesteśmy w dosyć wyjątkowym miejscu, bo to jest eSports Performance Center, które niestety za niedługo się będzie zamykać, ale my będziemy mieli okazję dla Was poprowadzić krótką relację z bootcampu naszej drużyny W S K Fitu, która będzie miała okazję występować na europejskich rozgrywkach uniwersyteckich w Valorancie. Więc zobaczmy, jak sobie poradzą, jak im w tym momencie idzie. Witam Was z powrotem. Dzisiaj będziemy mieli okazję też przeprowadzić parę wywiadów, więc będzie, mam nadzieję, że Wam się to spodoba i mam nadzieję, że zostaniecie z nami do końca. Teraz ze mną jest Agata, znana też jako SiSenora. Jesteś oczywiście trenerką mentalną i mam pytanie w takim razie do Ciebie, bo masz okazję oczywiście współpracować z teamem W S K Fitu na bootcampie. Jakie będzie Twoje główne zadanie, na czym będziesz się opierała, jak chcesz pomóc też drużynie?
Zależałoby mi najbardziej na tym, żeby chłopaki czuli się komfortowo, żeby mieli między sobą płynną komunikację i żeby mogli się na sobie opierać w trudnych momentach i myślę, że na tym będę, na to będę głównie stawiała, czyli szumnie mówiąc komunikację i integrację.
Bo wiadomo, masz koszulkę też The One, więc w sumie też zapytam się ciebie, ty miałaś okazję w tym roku współpracować z obecną drużyną Ultraligi?
W tym splicie nie współpracowałam z Devil's One bezpośrednio z teamem, ale to może wynikać trochę z tego, że ten team był budowany stosunkowo szybko i też te działania już bardziej byłabym doraźnie, że tak powiem, więc oni wiedzą, że jeśli będą potrzebowali, to zawsze mogą się zgłosić, ale na razie wszystko idzie super, także ja trzymam kciukasy.
Od dawna się tym też zajmujesz?
No, od ponad, od ponad roku bezpośrednio zajmuję się treningiem mentalnym i psychologią e-sportu i powiem szczerze, że robi, zrobi mi to ogromny fun i jest to naprawdę no, mój konik.
W takim razie życzę jak najwięcej sukcesów i oczywiście dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dzięki również.
Witamy Was i tym razem też mam okazję przywitać dwóch koordynatorów projektu valorantowego na uczelni W S K Fit. Grzesiek, znany też szerzej jako Rico, i Kornelia, znana szerzej bardziej jako Saps, na co dzień też e-sportowa graczka w Team Solo Mid w Apexie. Powiedzcie może troszeczkę więcej o waszej roli, powiedzcie trochę więcej o tym, na czym właściwie polega wasze działanie przy uczelni, jak i również przy projekcie Valoranta.
No to co, no my jesteśmy koordynatorami reprezentacji akademickiej w Valorant, czyli w skrócie no, kontaktujemy się z zawodnikami i staramy się jak najbardziej sprofesjonalizować tę drużynę tak, żeby chłopaki mieli możliwość rozwoju swoich umiejętności poprzez bootcampy, poprzez treningi z profesjonalnym trenerem, jakim jest Kosti, czy po prostu poprzez rozwój swoich umiejętności w jak najlepszych warunkach. Wiadomo, że nasza uczelnia też się jeszcze wielu rzeczy uczy, ale to my jesteśmy właśnie tymi osobami, które nadają kierunek całym, tym wszystkim działaniom przy tej konkretnej reprezentacji.
Okej. Okay. Ja w takim razie bardziej w stronę ciebie, Kornelia, mam pytanie, bo jednak już miałaś okazję grać bardziej sportowo, nawet na scenie. I jak wykorzystujesz swoje doświadczenie przy prowadzeniu i wspomaganiu tego projektu?
E, wiesz co, tu są różne inne perspektywy przychodzące z grania samego. Samo to, że mam doświadczenie, będę inaczej widzieć. Załóżmy, analityk przychodzi do teamu, który nie grał za bardzo esportowo, on będzie miał, miał inną perspektywę niż ja. Ja widzę i psychiczną, i przygotowanie, i wszystko jakby w środku drużyny, co może się dziać. I wiem, że może być trochę zamieszania i wiem, jak niektóre osoby mogą się czuć i próbuję pomóc od środka, nawet jeżeli załóżmy ktoś nie chce czegoś przetworzyć, to i tak będę nurtować od <laughs> drugiego boku, żeby jakoś im pomóc.
Okej. Okay. Ja w takim razie też bardziej ogólne pytanie, bo jednak wiadomo, drużyna W S K F I T dostała się na mistrzostwa europejskie w uniwersyteckich. I jak myślicie o ogólnych szansach drużyny? Czy macie może jakieś strachy, czy mo- może jakieś wasze przewidywania wobec niektórych spotkań? Bo mam nadzieję, że mieliście już okazję sprawdzać niektóre teamy.
E, tak, plus minus ja tam się zapoznawaliśmy z tym, na jakie zespoły mogą grać nasi reprezentanci. Szczerze nie rozkminiałbym tego pod kątem, czy na kogoś będzie ciężej, czy na kogoś będzie łatwiej. Po prostu niech chłopaki zagrają swoją giereczkę i to pójdzie do przodu. Nie? Jakby najważniejsze jest to, żeby oni byli pewni swoich umiejętności, żeby byli pewni komunikacji między sobą i reszta, nie wiem, no, nieważne kto by tam grał, tak czy siak dadzą radę.
Kto u was w sumie na co dzień jest I G L-em bądź kapitanem drużyny? Bo wiem, że oczywiście skład jest złożony z różnych roczników, nie jest to oczywiście jeden konkretny. Kto nim jest właśnie?
Kapitanem jest Uzi, ale in-game liderem jest Szyszking.
Okej. W takim razie to tyle. Dziękuję wam bardzo za chwilę spędzoną z nami i mam nadzieję życzyć wam jak najwięcej sukcesów.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Witamy Was z powrotem, a w tym czasie udało się nam złapać Krystiana Terpińskiego, znanego nam szerzej jako Terp, na co dzień włodarz w Valorancie, gdzieś tam współpracujący w Polskiej Lidze Sportowej, komentator, no i również osoba związana z Ace Gearem. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć, cześć. To zawsze mnie to przedstawianie jako włodarz to tak ten i tak, jakby witam, dziękuję za, za zaproszenie tutaj na czerwoną kanapę. Dobrze się to kojarzy, prawie jak casting.
No trochę tak, ale w sumie pytanie do ciebie, bo jednak tak jak sobie miałem kiedyś ciebie okazję pytać w czasie Mid Driftu, jeżeli chodzi o twoją ścieżkę kasterską, jak w ogóle myślisz, jeżeli chodzi o obecną sytuację Valoranta, jak uważasz na ten temat o scenie też trochę akademickiej? Czy miałeś okazję w ogóle coś obserwować?
Jakby jeśli chodzi o scenę akademicką, no to dwa razy dla marki Red Bull organizowałem Red Bull Campus Clutcha, polską edycję, raz nawet na zaproszenie Red Bulla poleciałem na e, światowe finały, więc jakby e, ciężko moim zdaniem tak e, uczciwie określić to jako sceną generalnie akademicką, bo tak naprawdę wydaje mi się, że bardziej przy okazji pewnych wydarzeń, tak jak tutaj chłopcy grają, jakby zakwalifikowali się, prawda, czy właśnie był projekt Campus Clutch, no to wtedy mm, gdzieś te połączenia, jeśli chodzi o uczelnie, są. Na pewno mogłaby Polska pewnie się uczyć od Stanów czy Kanady, tak, ale tam jest zupełnie inny system, gdzie scena akademicka w Valorancie wygląda tak, że rzeczywiście zwykle te drużyny, drużyny na studiach mają stypendia sportowe i tak dalej, więc to jest inny świat.
Też ogólnie stypendia nawet typowo sportowców, które są dobrze kojarzone.
No, no tak, ale jakby w Valorancie od razu gdzieś tam w Stanach pojawił się ten motyw, że troszeczkę uczelnie, kampusy zostały potraktowane jako, jak u nas na przykład W R C, czyli to ma być taka wylęgarnia talentów, tak? Jakby kiedy my jako Polska na przykład reprezentowaliśmy na studenckich mistrzostwach świata e, nasz kraj, no to przegraliśmy z Kanadą, która jest tak naprawdę pełnoprawnym teamem, grają ze sobą codziennie i tak dalej. E, no a Kanada w finale grała też chyba ze Stanami, gdzie znowu jest ten sam model, który jest w Kanadzie. E, więc no tak to wygląda, że jakby mocno wspieram, kibicuję na pewno wszystkim chłopakom tutaj z naszego e, małego polskiego gniazdka, ale prawda jest taka, że no Ciężko uczciwie określać to wszystko jako prawdziwą scenę. To jest bardziej, wydaje mi się, fajne, kiedy rzeczywiście na uczelni jesteś w stanie poznać ludzi, którzy mają tę samą pasję i rzeczywiście spróbować zrobić coś razem. Na to się miło patrzy, nie? Za każdym razem.
Okej, no to w takim razie wydaje mi się, że to jest tyle, bo wydaje mi się odpowiedzieć na większość moich pytań, które nawet chciałem ci zadać. Więc bardzo ci dziękuję za chwilę, którą mieliśmy okazję spędzić. I cóż, to był oczywiście Krystian i dziękuję ci jeszcze raz.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
A jeszcze na koniec będziemy mieli okazję przeprowadzić wywiad z jednym z graczy właśnie teamu W S K Fit. Jest to oczywiście Pancio i na co dzień też rezerwowy plus analityk, jakim jest Jawor. Witam was panowie.
Siema.
I mam do was oczywiście bardziej pytania w stronę waszej drużyny. Pancio, ty, jeżeli dobrze pamiętam, jesteś od dłuższego, dłuższego czasu reprezentantem oczywiście uczelni. Jak dużo przeżywałeś zmian, jak dużo miałeś okazję przebywać z niektórymi z graczy?
Znaczy, jeśli chodzi o zmiany, tak naprawdę ja to mogę porównać między drugim a trzecim rokiem, bo w pierwszym roku nie było Valoranta. W drugim roku mieliśmy e, Maćka, który z nami już nie gra i zastąpił Kosin. Nie uważam, żeby to była jakaś gigantyczna zmiana, ale szkoda, że Maciek jakby postanowił odpuścić sobie tą grę dalszą w e, następnym roku z nami.
Okej. Okay. Jawor, bo jesteś wiadomo takim trochę umysłem analitycznym, też również jesteś rezerwowym. Jak to w ogóle wygląda z twojej perspektywy analityka, przygotowania się do meczy, czy nawet do praków, bo wiadomo teraz niedawno co graliście. Jak, jak to ogólnie odbierasz? Bo pewnie miałeś jakieś niewielkie doświadczenia w tym.
Znaczy wiesz co, no to tak z chłopakami, no to to są początki, więc no na razie to są bardziej takie podpowiedzi, które mogą im pomóc. Jest ciężko na razie określić tą drogę naszą, bo no zaczynamy dopiero tak jakby no tą naszą pracę razem i <clears throat> no i na razie to jest bardziej takie próba pomocy im w złapaniu gry i, i tego, żeby lepiej im się grało razem.
Mhm. Mam się rozumieć, że bootcamp ma w tym wszystkim oczywiście pomóc.
Tak, na pewno. Bootcamp na pewno nam pomoże po pierwsze złapać fajną komunikację, za-, zrobić atmosferę w drużynie, żeby nie było jakichś problemów, które czasami wychodzą po prostu z tego, że się nie zrozumiemy i, i no ma nam to pomóc w tworzeniu lepszego zespołu.
Mhm. E, wasz składem oczywiście jest um, Kosin, jest też oczywiście ty, Pancio, jest Wasabi, Szyszking i Uzi. E, czy któryś z waszych zawodników miał okazję jakoś bardziej się wykazywać e, gdzieś w świecie Valoranta, może w regionie, może nawet gdzieś w jakichś turniejach?
Znaczy przede wszystkim chyba każdy powie, że Szyszkin, który grał w już organizacjach jak na przykład Forsaken, on grał w turniejach East United i no trzeba powiedzieć, no on jakby najbardziej, najwięcej osiągnął w Valorancie, jeśli chodzi o polską scenę i ogólnie e, ma największe doświadczenie. No ja na przykład próbuję jako trener, analityk też. Już prowadziłem drużynę, która ma, miała e, styczność z drużynami Tier trzy oraz Tier dwa poprzez scrimy czy oficjale. Teraz sam poszukuję jakiegoś miejsca dla siebie w, najchętniej w, w C L-u, żeby nabrać jeszcze więcej doświadczenia.
Okej, więc jak też ta doświadczenie właśnie Szyszkinga odgrywa w waszej drużynie? Czy jest on dosyć często pomocne, czy bywa nawet czasami taką, taką troszeczkę blokadą dla was?
Znaczy z mojej perspektywy ja sam wiele rzeczy zrozumiałem poprzez swoją drogę, jaką obrałem. Może chłopakom, właśnie Uziemu, Wasabiemu bądź Kosinowi, ewentualnie Jaworowi to pomoże. Ja, ja już po prostu tego nie czuję, że um, bo po prostu to, co on koluje, to ja po prostu jestem w stanie zrozumieć.
Okej. W takim razie co panowie, no my będziemy oczywiście kończyć materiał. Dziękujemy wam za to, że byliście. Zapraszam was na kolejne odcinki, bądź również shorts z GAMESTYLE po studencku. A ja wam panowie też dziękuję wam za wywiad i powodzenia oczywiście nie tyle, że na Mistrzostwach Europejskich Uniwersyteckich Valoranta, ale również powodzenia wam z drużyną i jak najbardziej i największych sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie.